Siemano, z tej strony Ferdzik. Dzisiaj kolejny odcinek, a w tym odcinku przedstawię Wam, jak zaktualizować kartę graficzną. Bez oczywiście programów, jeśli by ktoś tam pytał się. A więc zaczynamy. Wchodzimy w komputer, mój komputer i klikamy prawy przycisk myszy. Następnie właściwości, sprzęt, menadżer urządzeń. Teraz mamy tutaj taką tabelkę i tutaj klikamy plusik, tu gdzie jest karty graficzne. Następnie klikamy prawym na nasze to, co po plusiku. Aktualizuj sterownik. I tutaj tak dalej i tak dalej. No i wtedy nam się aktualizuje sterownik. Później będą nas prosić, abyśmy uruchomili komputer ponownie. No, uruchomcie najlepiej, żeby później tam nie było jakichś błędów czy coś. A i to jest po to, żeby niektóre gry nam działały, znaczy żeby było widać ekran, bo ja mam taką grę, mam taką grę, która miała czarny ekran i gdy zaktualizowałem, wszystko śmiga. Bardzo fajne to jest. No, to tyle. Cześć!